Bartosz Zmarzlik to polski żużlowiec, który jest czterokrotnym mistrzem świata w tej dyscyplinie. Oto 5 ciekawostek o nim. Urodził się w Szczecinie, ale od dziecka mieszka w niewielkiej wsi Kinice, gdzie ma swój warsztat ślusarski i warsztat żużlowy. Jego ojciec Paweł senior jest również żużlowcem i pomaga mu w przygotowaniu sprzętu. Jego starszy brat Paweł junior także jeździł na żużlu, ale zrezygnował z kariery sportowej. Zadebiutował w cyklu Grand Prix w wieku 17 lat i od razu stanął na podium, zajmując trzecie miejsce w GP Gorzowa w 2012 roku. Jest to najmłodszy zawodnik w historii, który zdobył medal w Grand Prix. Jest pierwszym polskim żużlowcem, który obronił tytuł Mistrza Świata, a drugim w historii Polak po Tomaszu Gollobie, który triumfował w całym cyklu Grand Prix. Wygrał Mistrzostwo Świata w latach 2019 rok, 2020 rok, 2021 i 2022.